A jak dzisiaj kierowcy właśnie z Ubera, Bolta, Freenowa, jak oni się mają do klasycznych taksówkarzy?
To oni nic nie mają, po prostu ten klasyczni taksówkarze nas nienawidzą.
Nienawidzą was?
Tak, nienawidzą nas. Na tych dworcach PKS, PKP nienawidzą nas. Oni mówią, że my nie jesteśmy taksówkarzami, my jesteśmy przewoźnikami i wypierdalajcie i tak dalej.
Okej. A do dzisiaj zdarzają się jakieś, nie wiem, albo rękoczyny, albo chociaż ustne, nie wiem, scesje, konflikty, no?
Jakieś konflikty? No, my był też konflikt. My, na pierwszy filmik na TikToku mój był konflikt z tym z Lotówą.
Okej.
Ale oni też tak oszukują ludzi. Oni z dworca biorą tam po 40, po 5 zł za kilka kilometrów. I oni stoją na swoich postojach taksi po 2, po 3 godziny i czekają na jakiegoś turysta, który nie wie cen, żeby powiedzieć mu 50 zł za kilometr. I my przyjeżdżimy.
Za kilometr?
No tak, oni mogą tak powiedzieć. No po prostu.
No za 50 zł za kilometr? Kurde, o takiej kwocie to ja nie słyszałem jeszcze nigdy.
No mogą. No po prostu u nas na przykład z PKS jakiś turyst może przyjechać i mówimy po angielsku jakiś adres. On patrzy tam, to centr, to 1 kilometr. I mówimy 50. A obcokrajowiec przyjechał, no nie wie cen. No on mówi, no okej, 50, da, bo oni przyjeżdżają, oni mają dużo pieniędzy.